Cześć, witam wszystkie osoby spod znaku wodnika na horoskopie dla Was na kwiecień. Horoskop, tak jak w tamtym miesiącu, będzie składał się z części poświęconej sprawom zawodowym, finansowym, jak i uczuciom. Na samym końcu wyciągniemy sobie przesłanie jeszcze dla Was. Już, ponieważ jesteście jednym z ostatnich znaków, dla których kładę karty, wiem, że miesiąc kwiecień będzie taki, powiedziałabym, że dla niektórych trudny. Oczywiście jest to związane z sytuacją, którą mamy w tym momencie i w kraju, i na świecie, także jestem ciekawa, jak to dla Was pokażą karty. Najpierw zobaczmy sobie aspekt zawodowy dla wodników na kwiecień. Aspekt zawodowy dla wodników na kwiecień. No już pierwsza karta, jeżeli mamy kartę śmierci, ona będzie mówiła o tym, że będą jakieś nieuniknione zmiany, które już od jakiegoś czasu albo się rodziły, albo po prostu wy mieliście świadomość tego, że będą one no po prostu, że będą one musiały zaistnieć. Karta śmierci jest to proces, który trwa i prowadzi nas do tego, że otrzymujemy coś tak naprawdę nowego, dokonuje się jakaś przemiana w nas, ale ponieważ pytamy tutaj o sprawy zawodowe, to mogą to być właśnie zmiany związane z waszym życiem zawodowym, które no nie ukrywam, że ponieważ karty się tutaj pokazały dość silne, mogą przysporzyć Wam i po pierwsze jakiegoś takiego smutku i lęku, a po drugie, jak najbardziej tutaj przy ósemce kielichów i jeszcze księżycu możecie po prostu po pierwsze nie mieć takich jasnych informacji od Waszych pracodawców, czy też po prostu z miejsca, w którym pracujecie, jak będzie dalej wyglądała sprawa zatrudnienia. Po drugie, może być tak, że czasowo jednak będzie to tutaj zatrudnienie Wasze zawieszone. Karta ósemki kielichów jest to często karta, która mówi o odejściu i powrotach, czyli czasowe niewykonywanie pracy, a później powrót do tej pracy. I tak też tutaj bym tę kartę odczytywała, ale myślę, że tak jak powiedziałam, będzie to czasowe. Nieuniknione będą zmiany i to zmiany duże, takie, które mogą powodować Wasz dyskomfort i smutek. Natomiast uważam, że w miarę czasu będą wypracowane takie rozwiązania, które pozwolą Wam pracę wykonywać, tylko będzie to na jakiejś innej zasadzie. Także z tym musicie się liczyć, bo tak tutaj w tych kartach to wygląda. Ale uważam, że będzie tutaj dążenie i osób na przykład, u których pracujecie, lub jeżeli wy macie swoją firmę, prowadzicie, jesteście zatrudnieni, no samozatrudnieni, tak? Jeżeli wy jesteście szefami, to będziecie szukać takich rozwiązań, które pozwolą na zachowanie ciągłości pracy, ale mogą być chwilowe przestoje. Dla osób szukających Dla osób szukających pracy jest praca. Bardzo możliwe, że w kwietniu taką pracę znajdziecie. Może to być przez historie przeszłe, czyli jakichś znajomych z przeszłości. Lub na przykład może to być powrót do dawnej pracy. Natomiast jak najbardziej, z tym, że musicie zwrócić uwagę na jedno, że albo to może być praca na samym początku za jakieś małe pieniądze, jakieś na zasadzie, nie wiem, może takiego okresu próbnego, który będzie z niższą stawką niż normalnie. Ewentualnie może to być właśnie okres próbny na jakiś czas i później będzie decyzja odnośnie tego, co dalej. Ale uważam, że tutaj dla Was jest możliwość znalezienia pracy w kwietniu. Przez jakieś osoby z Wami powiązane, będące po prostu w Waszych historiach z przeszłości, tak? Czyli może znajomi, może nawet powrót do starej pracy, jak najbardziej tak, bo tutaj przy karcie kapłana myślę, że i tak to się może tutaj realizować. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o taką sytuację zawodową. Zobaczmy sobie tutaj kwestie finansowe dla wodników. Kwestie finansowe dla wodników na kwiecień. O matko. No cóż, trzeba będzie uważać na swoje finanse, tak to powiem. No słuchajcie, piątka mieczy, karta oszustwa, karta przegranego, karta pyrrhusowego zwycięstwa, karta takiego otoczenia, które po prostu stara się nas zwalczyć. Wieża. No o wieży to tutaj za dużo pewnie mówić nie muszę, bo jest to karta zmiany takiej totalnej, niezależnej od nas, tak? Która mówi o tym, że często walą się nam podwaliny tego, co było do tej pory, ale to coś już było dawno skostniało, to już dawno nie miało prawa istnieć i to, że to się wali, to też jest niezależne od nas, bo na karcie wieży bardzo często jest zaznaczone to, że jest to oddziałanie odgórne, czyli nie mamy na to wpływu. I karta dziesiątki mieczy, która mówi o tym, że no, pewnego rodzaju tutaj i takie dobicie i niezadowolenie osiągnęło swój zenit.
Ale skoro osiągnęło zenit, to znaczy, że będzie już tylko lepiej. Powiedziałabym w ten sposób, że w kwietniu te finanse mogą być kiepskie. Powiedziałabym również, żeby postarać się jak najbardziej stronić od niepotrzebnych wydatków. Dobrze jakby zaplanujcie sobie te wydatki, ale także podliczcie wasz budżet, to co macie, gdzie możecie zaoszczędzić. Jeżeli będziecie potrzebowali, zapytajcie się kogoś, w jaki sposób możecie poprawić swoją sytuację finansową, kogoś starszego, mądrzejszego, doświadczonego, kogoś, kto może pokazać Wam różne tutaj warianty, bo kwiecień nie pokazał się fajnie, natomiast As buław będzie mówił o tym, że Wy znajdziecie rozwiązanie do problemów, które mogą się przydarzyć. Znajdziecie rozwiązanie i znajdziecie potencjał na to, żeby tą swoją sytuację finansową poprawić. Tylko tak jak mówię, no, może być nerwowo, tak bym to ujęła. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj w uczuciach dla wodników. Uczucia wodnik na kwiecień. Uczucia wodnik na kwiecień. W związkach może być początkowo jakiś foch, jakiś brak dogadania się i porozumienia, natomiast później myślę, że sobie jesteście w stanie z tym poradzić i na zasadzie jakiegoś takiego drobnego gestu, wyjścia gdzieś razem, być może spędzenia więcej czasu razem, to tutaj uda się Wam pokonać. Natomiast tak, ponieważ mamy kartę diabła, może się przydarzyć również coś takiego, że po prostu dojdzie tutaj między partnerami, bo to są karty dla partnerów, do jakiejś takiej poważniejszej kłótni. Szanujmy swoją przestrzeń, szanujcie Wy również przestrzeń waszą, waszego partnera. Jeżeli będzie tak, że będziecie razem w domu, czasami no, powoduje to konflikty, bo za dużo czasu spędzamy razem. Dlatego też tutaj przy siódemce buław i diable powiedziałabym, żeby uważać na to, co się mówi, raczej schodzić z drogi, jeżeli będzie taka potrzeba. A również myślę, że szanować i właśnie tą przestrzeń partnera, bo on może potrzebować jakiegoś takiego miejsca dla siebie, a także właśnie tutaj powiedzieć partnerowi o tym, żeby on szanował i nas. I na tym zakończę może. Na tym zakończę. Dla osób szukających.
Osoby szukające, powiem Wam szczerze, że ja tutaj nie widzę za bardzo tego, żeby udało się znaleźć kogoś takiego, powiedzmy, poważniejszego, kto by Was zainteresował. Owszem, może ktoś być, mogą być takie osoby, ale mam wrażenie, że jakby w kwietniu Wy nie będziecie się nawet skupiać na tematach związanych tutaj z tym życiem uczuciowym. Raczej może to być bardziej skupienie na sobie, na tym, jakby żeby zapewnić sobie taki komfort psychiczny, być może tutaj, jeżeli chodzi o panie, to po prostu zainwestować w siebie na takiej zasadzie, że nie wiem, może sobie zrobię coś dla siebie fajnego, może sobie coś kupię. Nie mówię tutaj o takich wyjściach do sklepu na taki shopping i szaleństwo, bo raczej nie będzie to możliwe, ale myślę, że w domowym zaciszu jak najbardziej będziecie w stanie sobie coś takiego zapewnić. Także generalnie powiedziałabym, że tutaj raczej w kwietniu słabiutko, jeżeli chodzi o takie wejście w poważniejszy związek. Myślę, że coś innego będziecie mieli do roboty. I zobaczmy sobie jeszcze tutaj przesłanie dla Was. Uwolnij się i poddaj się. Obdarzymy Cię błogosławieństwem naszej promiennej miłości. Wyciągnij ręce i uwolnij się od wyzwań, których dotąd trzymałeś się tak kurczowo. Otwórz serce i przyjmij naszą miłość i pomoc. Fajne przesłanie. Ok, dziękuję Wam bardzo w takim razie i do następnego czytania. Pozdrawiam.